No siemano, więc znowu dzisiaj wracamy z nocnych zakupów w Lewiatanie. Dzisiaj zobaczyć, co my tutaj mamy. Dzisiaj mamy znowu jakieś towary różnoraki, jakieś mamy zupki instant, Vifon, knudle, Knorra, między innymi. Jak samo widzicie, poprzekreślane, poprzekreślane paski kreskowe znaczy, że towar jest do utylizacji, czyli raz, drugie, to samo. Co my tu mamy? Monster, ma, Monster Match z datą do dziesiątego jedenastego, czyli parę dni przedatowana. Co my tutaj mamy? Lex, Lejsy, karbo, karbo, arbowane. dwudziestego trzeciego jedenastego, czyli też parę dni. Tak odnośnie tych chipsów i tych w ogóle takich niezdrowych produktów, to spotkałem się czasem nawet z półrocznymi terminami przedatowania przy takich produktach i powiem wam szczerze, nic temu nie było. Dobra, lecimy dalej. Następne lejsy, ten sam termin dwudziestego trzeciego jedenastego. Tutaj mamy zapiekankę jakąś, też to samo. Tutaj mamy pizzę z pieczarkami. Pizza z pieczarkami, dziesiąty z terminem do dziesiątego do dziesiątego listopada, czyli też trochę tam przedatowana, więc tak to, moi drodzy, dzisiaj wyglądało w Lewiatanie. Znowu jakieś mega niezdrowe jedzenie, no ale cóż, niektórzy ludzie za to płacą. Pozdro.